Klaso. I zagruchał srebrno-szary gołąb. Witaj, pierwsza klaso. Słoneczniki za płotem się złocą. Witaj, pierwsza klaso. A i wróble w jaśminie świergocą. Witaj, pierwsza klaso. Wszystko, wszystko dziś dla pierwszej klasy. Uśmiech słońca, kolorowe, kolorowe astry i ten wierszyk, który starsze dzieci dla pierwszaków mówią z pamięci. Chodźcie śmiało, pierwszacy, do szkoły, do zabawy wspólnej, do pracy. Szkoła drzwi swe otwiera gościnnie. Szkoła na pewno serdecznie was przyjmie. Proszę o powstanie.
Wstajemy.
Baczność. Poczet sztandarowy wystąp. Do hymnu.
Nie zginęła, kiedy my żyjemy, co nam obca przemoc wzięła, szablą obierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączyć się z narodem. Przejdzie Wisłę, przejdzie Wartę, będzie Polakami. Dał nam przykład Bonaparte, jak zwyciężać mamy.
Kochani, nasze spotkanie jest bardzo uroczyste, ponieważ w dniu dzisiejszym będziemy przyjmować do grona uczniów naszej szkoły tych najmłodszych, sympatycznych dzieciaków, tak?
Za chwilę nastąpi najważniejszy moment dzisiejszej uroczystości. Pierwszoklasiści i zerówkowicze w obecności zaproszonych gości, rodziców i społeczności szkolnej złożą przyrzeczenie. Jednak zanim to nastąpi, zapraszam w imieniu najmłodszych aktorów na występ.
Na wszystkie te dzieci szkoła dawno już czeka. Słońce w szybach migoce, a gwar słychać z daleka. Ponad bramą wysoko napis dziś wisi taki: Cała szkoła was wita, nasze drogie pierwszaki. Pierwszak czytać nie umie, ale pytać potrafi. I każdemu rodzice przeczytali ten napis.
Puk, to ja, mały Puczek, pierwszaczek. Puk, puk, to ja, taki dzielny uczniaczek. Puk, puk, to ja, pukam w szkołę.
Uroczych drzwi. Puk, puk, to ja. Proszę, bądź przyjaznami. Ole, ole, ola, szkołę lubić się da. Ole, ole, ola, takim uśmiech jestem ja. A ty? Dzyń, dzyń, to ja. Samodzielny i bez mamy. Dzyń, dzyń, to ja. Mogę usiąść w ławce twej. Dzyń, dzyń, to ja. Mogę zuchem zostać, hej!
Tomek włożył na plecy tornister. Już się czuje jako minister. Głowę wysoko zadziera do góry. Który się ze mną zbierze na który? Kasia się spóźnia do szkoły, bo lubi pospać.
Zamiast do
szkoły w łóżku chce zostać. Kup sobie budzik z młotkiem najlepiej, niech co rano cię w głowę klepie.
Głośno mówcie, bo nie słyszą z tyłu. Głośno trzeba.
Przyszedłem do przedszkola niepolany, zapłakany. Smutno mi było poza domem uśmiechem mojej mamy. Ale jak widzicie, goście moi mili, nauczyłem już śpiewać, nie tracąc ani chwili.
Napisali, też będziemy ślubowanie. Jak tak się nudziłem, gdy byłem sam. Teraz w przedszkolu kolegów mam. Co dzień od rana czekam tej chwili, gdy będą ze mną koledzy mili.
Uda zabawa zawsze się uda. Już teraz nie wiem, co to jest chmura. Chodź nam razem przeczytać, chodź do przedszkola bawić się.
Jestem sobie przedszkolakiem, nie grymasiem i nie płaczę, na bębenku marszam tam, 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 tam. Mamy tu zabawek wiele, Razem bawić się weselej, bo kolegów dobrych mam.
Rzepkę w ogrodzie. Chodził tę rzepkę oglądać co dzień. Poci się, stęka, aż się zasapał. Wnuczek za babcię, babcia za dziadka, dziadek za rzepkę. Oj, przydałby się ktoś na przyczepkę. Gąska za kurkę, kurka za kicię, kicia za mruczka, mruczek za wnuczka, wnuczek za babcię, babcia za dziadka, dziadek za rzepkę. Oj, przydałby się ktoś na przyczepkę. Pocą się, sapią, stękają srogo, ciągną i ciągną, wyciągnąć nie mogą. Leciał wysoko bocian długonos. Frunże tu, boćku, do nas na pomoc. Bociek za gąskę, gąska za kurkę, kurka za kicię, kicia za mruczka, mruczek za wnuczka, wnuczek za babcię, babcia za dziadka, dziadek za rzepkę. Oj, przydałby się ktoś na przyczepkę. Pocą się, sapią, stękają.
Idzie! Proszę,
Tak się zawzięli, tak się nadęli, że nagle rzepkę trach wyciągnęli. Aż wstyd powiedzieć, co było dalej. Wszyscy na siebie poupadali. Poczet sztandarowy wystąp.
Powtarzamy, tak? Spróbuję być dobrym Polakiem.
Spróbuję być dobrym Polakiem.
Dbać o dobre imię swej klasy i szkoły.
Dbać o dobre imię klasy i szkoły.
Będę się uczył w szkole.
Będę się uczył w szkole.
Jak kochać ojczyznę.
Jak kochać ojczyznę.
I jak dla niej pracować.
I jak dla niej pracować.
Proszę pana dyrektora o uroczyste pasowanie dzieci na uczniów Niepublicznej Szkoły Podstawowej w Bogaczewie.
Maluszki
Kochani, zapraszamy wszystkich dziś na pasowanie.
Pasuję cię na ucznia Niepublicznej Szkoły Podstawowej w Bogaczewie i życzę sukcesów.
Dziękuję.
Pasuję cię na ucznia Niepublicznej Szkoły Podstawowej w Bogaczewie i życzę sukcesów. Pasuję cię na ucznia Niepublicznej Szkoły Podstawowej w Bogaczewie. Pasuję cię na ucznia Niepublicznej Szkoły Podstawowej w Bogaczewie. Pasuję cię na ucznia Niepublicznej Szkoły Podstawowej w Bogaczewie i życzę sukcesów. Pasuję cię na ucznia Niepublicznej Szkoły Podstawowej w Bogaczewie i życzę sukcesów.
Pasuję Cię na ucznia Niepublicznej Szkoły Podstawowej w Bogaczewie i życzę sukcesów. Pasuję Cię na ucznia Niepublicznej Szkoły Podstawowej w Bogaczewie i życzę sukcesów. Pasuję Cię na ucznia Niepublicznej Szkoły Podstawowej w Bogaczewie i życzę sukcesów. Pasuję Cię na ucznia Niepublicznej Szkoły Podstawowej w Bogaczewie i życzę sukcesów. Pasuję Cię na przedszkolaka Niepublicznej Szkoły Podstawowej w Bogaczewie i życzę powodzenia przez 6 lat. Pasuję Cię na przedszkolaka Niepublicznej Szkoły Podstawowej w Bogaczewie, przedszkolaka Niepublicznej Szkoły Podstawowej w Bogaczewie, przedszkolaka Niepublicznej Szkoły Podstawowej w Bogaczewie i życzę samych sukcesów przez 6 lat. Jeszcze tutaj do mnie, do kamery, dobrze? Kochani, do kamery jeszcze tutaj bym chciał.